Siemanko, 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 z tej strony GaJos, a to jest już kolejny odcinek z serii The Walking Dead, epizodu czwartego. Tak, w poprzednim odcinku znaleźliśmy łódź, znaczy Clementine znalazła łódź i musieliśmy do niej wziąć akumulator i paliwo. Dlatego jesteśmy w szkole w Crawford i szukamy w niej tych rzeczy. Wszyscy się rozdzielili, a my musimy znaleźć coś, co może być nam potrzebne.
Creepy.
Dobra, nie będziemy się rozglądać za niepotrzebnymi rzeczami, czyli możemy tutaj od razu... No. Tutaj na dywan nie będziemy patrzeć. Zostawiliśmy ulotki, możemy zobaczyć... Czekajcie. Nie, nie będziemy patrzeć. Dobra, wychodzimy. Zostawiamy Clementine i miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie jak z płatka. Czeka na nas taka laseczka zarąbista. I idziemy. Gdzie ona jest teraz? Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Zasady. Wszystkie choroby i kwestie zdrowotne należy zgłaszać. Dobra, w ogóle my musimy zobaczyć, gdzie ten akumulator, bo musimy mapę zobaczyć. Oj.
Did any of the others come back yet?
No, you're the first. You might want to go check on them, see if they need any help.
Sure thing.
Dobra, nie wracaj się downie, tylko zobacz tą mapę. Gdzie my jesteśmy teraz? Gdzie my jesteśmy?
So according to Bree, fuel is at the maintenance shed, medicine might be at the nurse's office, and a battery would probably be at the auto shop out through here.
W warsztacie w tym miejscu. Droga pożarowa, gabinet lekarski, drzwi na plac zabaw, droga pożarowa, gabinet lekarski. Ale gdzie my jesteśmy teraz, powiem? Gdzie my jesteśmy? Dobra, to wrócimy, wyjdziemy sobie i zobaczymy, co możemy znaleźć tam. Dobra, tutaj już nie możemy iść. Czyli idziemy. Przejdziemy się tutaj, teraz tutaj się przejdziemy. Pusta szafka.
The alleyway to the auto shop's down here. You coming or not?
No idę do ciebie, szmato. Przepraszam bardzo, że tak się odzywam, ale po prostu to z tych emocji.
Already been fired. They're worthless.
Wybaczcie, bo ostatnio widzę, że tam parę osób nie podobało się, że ja używam czasami wulgaryzmów, ale to było tylko jednorazowo i to wszystko. Dobra. No to tutaj, czy... Chyba tutaj, exit. Exit. Dobra, wychodzimy na uliczkę.
This must be the door to the alleyway.
Way where the auto shop is. But where the hell is Molly?
No gdzie jest Molly? Pytam się, gdzie jest Molly?
Molly, you out here? Guess I'm not going that way.
Aha, no chyba nie pójdziesz, ziomuś. My idziemy do warsztatu po akumulator przecież, to nie zostawimy. Dobra. Czyli idziemy... O, o! Nie. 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 Mieliśmy dostać akumulator. Dobra, jaki ninja, ty. Dobra, otworzymy drzwi do warsztatu. Dawaj, dawaj. Nie dasz rady, ziomuś.
It's jammed tight.
No dobra. Skoro mówisz, że zepsute...
Must be the entrance to that auto shop where Bree said we'd find that battery.
Dobra, no to pójdziemy sobie tam. Skoro nie możemy znaleźć żadnego wejścia, niczego, nic nie ten. Dobra, popatrzymy na ogrodzenie.
Better not get too close.
No, lepiej nie. Dobra, ty. Dobra, to przejdziemy sobie tutaj. O kurde. O kurde.
Leave him! He's mine.
Co?
What were you doing up there?
What the fuck? Co?
Molly?
Ah!
Molly!
What?
What the hell do you think you're doing? It's dead already. I think you can lay off.
Don't tell me what to do. You kill geeks your way, I'll kill him mine.
Damn. He's wearing medical scrubs. Some kind of scientist or doctor, maybe?
Yeah, well, he ain't shit now. Did you find us a way in?
Yeah, but the garage door's jammed. Can't raise it.
Not a problem. Look what I found.
Oh, that'll work.
Nie, aha. Tak, znalazłaś. O, jaką siłę mają. No jasne. Szybko, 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 ziomusie, szybko. Ale oni silni są. No, jasne, jasne.
Come on!
Ruch, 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 ruchy. Pewnie będzie zręcznościówka, no a jak? Ku, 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 ku. Szybko! I zabrać to, zabrać to, zabrać to, zabrać to. No jasne, jasne, jasne. Ten gościu żyje i tam podejdzie. Tak, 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 tak.
Take a look around. I'll make sure no stragglers get under this door.
Okej, dobra, szybko rozejrzymy się. Pewnie z samochodu trzeba będzie wyjąć. Okej, maska. Otwieramy maskę. Do tira. Jest to jakiś akumulator?
Well, I can see where the battery should be, but it's not.
Rozejrzyjmy się. Już nie ma.
Perfect.
Looks like Crawford had their own semi-trucks.
Kurczę, gdzie może być akumulator? Jeszcze tam są drzwi do biura. Tutaj panel kontrolny jakiś. O la la. Samochód.
I can't reach it up there.
A, trzeba go teraz w dół.
No power.
Nie ma zasilania, super. Dobra, pewnie zasilanie będzie w biurze.
It's locked.
Kurde no. No co ja poradzę? Może ten panel kontrolny. LOL.
No power.
Przecież to nie o ten mi chodziło.
Looks like it's the hose for the lift hydraulics.
Okej, teraz popatrzymy tu.
More of Crawford's rules. How did anybody live like this? I'd rather take my chances on the outside.
Co to ma być? Dobra, to lecimy dalej, rozejrzymy się jeszcze. Czy coś tutaj jest? Hello. Hello everybody. Ty no, nie mam pojęcia.
Looks like Crawford already used this battery for something else.
Tu coś świeci się w środku tego samochodu, że cholera no.
That blinking must be an anti-theft system. Good chance of a working battery being in that car, if I can find a way to get up there.
No co ty nie powiesz, ziomuś, tylko możemy... Może coś w coś... Wąż hydrauliczny mogę wziąć.
Don't think I can pry that hose apart with just my hand. Maybe if I had something to cut it with.
Może ona ma nóż? Zapytamy się jej, czy ma nóż. Przecież to jest właśnie logiczne i trzeba się zapytać.
Something you need?
Think I can borrow that hook thing of yours?
I don't know. Hilda and I have been through a lot together.
Hilda?
That's what I call her. Don't judge.
Please, can I borrow Hilda? I'll take good care of her. She won't get a scratch.
I ona zostanie bez niczego.
That's your promise now. Not a scratch.
Dobra, to idziemy szybko przeciąć to. Dobra, przecinaj. Tylko nie wiem, co my z tym zrobimy. Dobra. Tylko teraz co mi to da?
I did it.
A, no co, no przecież.
Whoa, whoa!
Kurde.
That's probably not good.
No shit!
No kurde.
I'll try to hold him off. Hurry!
There's the battery.
O ja pierdzielę.
Finally something goes right.
Szybko, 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 wyjmuj, wyjmuj.
Still attached to the terminals.
No wyjmuj to. Odkręcaj, zdejmuj to.
Got that one off!
Dobra.
The positive terminal's still bolted on!
No to wyjmij je. Szybko wyjmuj.
It's off.
Dobra, teraz bierz akumulator.
Got it.
Yeah, but we still got a problem here.
Szybko, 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 szybko.
Put it in here. I'll carry it.
Ta? Do plecaka?
Okay, follow me.
O kurcze.
Move your ass!
Na tira? Szybko wbijaj się tam, wbijaj. O kurde, nie mów, że złapię. Dobra. Ale wariaty.
Great, now what?
Już tak dużo ich tam się zrobiło, ta?
Skylight.
No i co teraz?
It's shut.
Dobra.
Shoot it out!
Przestrzelimy ją. Przestrzelimy ją. Szybko, szybko, szybko. Dobra. Jest szyba. Teraz babka, łapiesz się i wbijasz się tam. Szybko, szybko. Bierzemy, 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 bierzemy. Dobra. Udało się, udało się, udało się. Teraz wybijamy stąd.
Okay, so now we're on the roof.
Do you ever stop complaining? Come on.
No to babka, biegniesz. O jaki ninja. Je, ale teraz jak ja przeskoczę.
Come on, what are you, chicken? Jump!
I don't know, man.
Łapiemy się, łapiemy. Dobra. Jakoś uszło. Teraz wracamy do bazy. Do gimbazy. A to kto? A to my.
Come on.
Later. Something I gotta do first.
What?
Catch you later.
Wait, you still got the battery.
Yeah, I think I'll hold on to it. Make sure you don't leave without me. See you back in class.
Molly!
No kurczę.
Damn it, what the hell is she doing?
No co ona wyprawia bez kitu, dobra. Zakrwawiona szafka, zobaczymy, co tam mamy.
Can't open it without the combination.
Co tam może być? Nie otworzę jej bez właściwej kombinacji. To nie wiem. Zobaczymy, może coś tutaj mamy. Pogadamy z nimi.
You guys need any help?
Thanks, but I think we're almost in.
We're taking care of it, Lee. Don't worry.
Don't worry, be happy. No to rozejrzymy się tutaj, no. Czemu ja iść nie mogłem tego, to ja nie wiem. Ale dobra. No, czyli tutaj wszystko przeszukane, ta? No chyba tak. Czekaj, no. Chyba wszystko przeszukane tutaj. Czyli rozejrzymy się.
Too bad I don't know the combination to any of these.
Nie gadaj.
Can't open it without the combination.
Dlaczego? Dlaczego to nie działa? Dlaczego? Dlaczego to nie działa?
Little help! Little help here!
Co? Co ty gadasz, ziomuś? Co ty gadasz? Nawet nie wiedziałem, o co B. Nie rozumiem.
Doors won't close all the way!
No bo ten gościu głowę wsadził. Jeps.
We got
Break the door with something!
Trzymamy drzwi, no trzymamy drzwi. O kurde, to co ja miałem robić? Lol. Lol, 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 lol. Kontynuuj. Kontynuuj, dawaj, dawaj, zamykaj te drzwi, zamykaj. No przecież robię. Jeb.
We got
Break the door with something!
Trzymam, trzymam drzwi, trzymam. No przecież je trzymałem, no co biega. To co, mam do tyłu strzałkę trzymać?
Doors won't close all the way!
No dawaj, ziomuś, dawaj, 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 ziomuś. Jebudu.
We got
Break the door with something!
No kurczę. To co miałem robić, ty?
Doors won't close all the way!
O Jezu.
Lee, do something!
Jeps.
We got
Break the door with something!
Dobra, bierzemy, bierzemy, bierzemy. Bierzemy. Blokujemy, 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 blokujemy. I Dawaj, dawaj, dawaj. Jep. No i dobra, nie wejdą.
it. Damn well better.
Ale kurde. Nie, normalnie nie wytrzymam.
You got the fuel. Let's not start high-fiving each other just yet. Let's get the hell back to the classroom. Give us a hand with these fuel cans. They weigh a goddamn ton.
No to lecimy, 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 lecimy. Karnistry. Ale co, mają wszystko czy nie mają?
You're back!
Yeah, and we made out pretty good, too.
Great work, Kenny.
How you doing with that door?
Not so good.
Here, let me give you a hand. Did you get that battery yet?
Yeah, Molly has it. She should be back here soon.
She'd better be.
Kurczę, no. Regał, możemy spojrzeć na regał.
About to print out some construction paper.
Same kredki, to co, pogadamy z nią?
Bree?
Hey, Lee. Thanks for all your help back there. I don't think we would have made it without you.
No problem.
No jasne.
We're all on the same team. I'll be back. Got some things to do.
Good luck.
The Georgia state flag.
Kurde, no.
A lot of history there. Not that it matters much now, I guess.
Ojej, ojej, ojej. No co ja zrobię, no? Książki, telewizor.
No power, no TV.
Książki, telewizor.
Might come back for these later.
Może tutaj coś będzie, jakaś karteczka?
Any reading material would be nice once we get on that boat.
Też nie ma karteczki. Dobra, pogadamy z nim.
What do we still need?
We already got the fuel and the battery. Once we find some medicine, we'll be good to go.
So where's this battery you found?
Ale co tam Molly?
Molly has it. She ran off to do something.
Well, she'd better bring it back here. I don't know why you trusted that girl with it. We hardly know her.
No właśnie.
She saved your life, didn't she?
Huh, yeah, but what has she done for me lately?
No właśnie, co zrobiła oprócz tego?
No, wait. There is something you can help me with. Something that's been on my mind. I could use your opinion.
What is it?
It's Kenny. Since I've been helping him work on the boat, I've gotten to know him a little better. He's a good guy, you know? And it's eating me up knowing what I know. I've been thinking about telling him the truth.
Ben, come on. This again?
It's my fault Duck and Katjaa got killed. If I hadn't screwed up back at the motor inn, they'd still be alive. How am I supposed to just carry something like that around? I have to tell him.
Look, Ben, I really don't have time for this.
You don't get it, Lee. What am I supposed to do whenever he talks about Katjaa and Duck? Just nod and pretend like it wasn't my fault? I can't do it anymore.
There'll come a time when he's ready to hear it, but it's not now. Not yet.
I hear you. I'm gonna get back to this.
Kurde no. Ulotki.
Looks like they had quite a system here. Crawford's final solution.
Na Gimblus popatrzymy.
Have to wonder what's going on in the rest of the world.
Dobra. Na klej.
Just a bunch of paste.
No co ty nie powiesz, ziomuś? Ojeju. Nie mamy tutaj niczego do roboty. No rozglądam się na wszystkie strony i nie mogę niczego znaleźć.
Hopscotch.
Gra w klasy, to się grało kiedyś w klasy. Dobra. Co ja was zagaduję? Wychodzimy stąd. Okej. Zdjęcie. Witam w Crawford.
Must be the guy who ran this place. Looks like he figured himself as some kind of supreme leader.
No, kutach jeden. Patrzymy, patrzymy na wszystkie szafeczki, czy niczego tutaj nie może nie być. Wyjście na plac zabaw, to raczej zrezygnujemy z tego. Zrezygnujemy z wyjścia na plac zabaw. Okej, to wrócimy do nich, zapytamy.
Shit.
What? Co ty gadasz?
Those must be trapped in there.
Yeah. Szybko, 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 zwróciłem ich uwagę na siebie. Jep, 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 jep. Hiu. Zobaczymy, co tam u nich. Co?
What the hell happened?
They wandered into the hallway after we got inside. I think they must have heard us rooting around in here. The whole place is infested. They're everywhere.
Calm down. I took care of them. What about the meds? Did we find what we need?
Yeah, that's our other problem. Take a look.
Looks like they were keeping all the prescription meds in that safe, locked up tight.
There's no way we can bust it open?
Maybe with enough time, but I don't know how much of that we have. Be a hell of a lot quicker if we just knew the 4-digit combination.
Well, I doubt they just wrote it down and left it here for us to find. We should just try busting it open. We don't have any other choice.
Okay, you get started. I'll take a look around, see if I can find anything useful.
Kurczę no. Kamera?
No tape inside.
No ale może coś odtworzymy, co?
The way this camera's set up, it looks like it would have had a pretty good view of that keypad. I wonder if it caught someone punching it in.
No. No świetnie, świetnie, świetnie. No co ty nie powiesz?
What's this on the floor?
It's a sonogram.
There's dried blood on this printout. And on the floor. Looks like a trail of it from the safe to the camera over there, then out the door. What the hell happened here?
O kurczę, poszukamy jeszcze w szufladzie coś. Może kasetę znajdziemy.
Y'all already checked these drawers?
Yes, Lee. Nothing in there worth taking.
Kurczę no.
Already cleaned out.
Przesrane. Przesrane. Nie będziemy nic robić, póki... Nie będziemy nic strzelać, póki nie ten. Dokumentacja medyczna?
Looks like some kind of medical file.
No to zobaczymy ją. Kaseta jest!
Anna Correa. Guess she must have been a patient here. And what's this?
O, kaseta, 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 zara.
I think maybe we just got lucky.
That'd be a first.
Dobra. A z nim nie będziemy rozmawiać, nie chce mi się.
Probably haven't worked in months.
Dobra, tutaj wychodzić nie będziemy. Spojrzymy jeszcze na kartki, wszystko obadamy.
Just a bunch of papers. No safe combination, though.
Dobra. Czekaj, drzwi nie.
What is this?
Kserokopiarka.
A copy machine. Not that it matters with no power around here.
Dobra, łóżko.
I'll have to take time to rest later, I think.
Jezu, jak on wcale nie spał prawie. Jako to przesrane musi być. Dobra, kaseta. I patrzymy, co może być.
Vernon, Christa, come look at this.
This is day 82 since the outbreak, 1547. Dr. Logan in consultation with patient Anna Correa.
Why are you recording this?
Regulations. Oberson has ordered me to keep records of all medical examinations and consultations. I need you to brace yourself, Anna. The sonogram confirms that you're pregnant.
Oh God, oh God, oh God.
As you know, the rules are very clear. The termination is mandatory.
You don't have to tell them. Tell them it was just nausea. That you gave me something for it and it went away. This is my problem, not yours.
If Oberson finds out that I concealed evidence of a pregnancy, I'm sorry, but these are the rules. I'm going to give you a sedative. It'll make the procedure easier on you.
I don't want the procedure. I want my baby. I can't do this. I can't do this.
Anna, you don't have a choice. Now, if you like, you can take some time with this, but I need you to come back no later than tomorrow, or I'll have no choice but to inform Oberson myself. I'm sorry.
Kurde.
Damn it, we almost had it.
What the hell kind of place was this?
Like Molly said, the worst kind.
Lee, maybe there's another tape. We gotta keep looking.
I think I recognize that doctor.
Nie.
He was one of the walkers out in the alley by the auto shop.
Maybe you should search it, see what he's got on him.
Kurde, muszę wyjść teraz na zewnątrz. Muszę wyjść na zewnątrz po prostu, no. Okej. Ale to, co zobaczymy na zewnątrz, dopiero zobaczycie w następnym odcinku, dlatego dziękuję wam za uwagę i komentujcie i oceniajcie, jeżeli wam się film spodobał. Więc dziękuję wam jeszcze raz za uwagę, ja byłem GaJos, no i na razie.